Witam Ciebie, kochany katoliku, w nowym odcinku zatytułowanym Nie próbuj zrozumieć kobiety, tylko ją kochaj. Zanim przejdę do głównego wątku, najpierw kilka słów o małżeństwie. To codzienność wielu z nas. Pan Bóg łączy nas w pary i ma dla nas plan na całe nasze życie. Jak czytamy w liście świętego Pawła do Efezjan, rozdział piąty, werset trzydzieści jeden do trzydzieści pięć. Dlatego opuści człowiek ojca i matkę, a połączy się ze swoją żoną i będą dwoje jednym ciałem. Tajemnica to wielka, a ja mówię w odniesieniu do Chrystusa i do Kościoła. W końcu niechaj także każda, każdy z was tak miłuje swoją żonę jak siebie samego, a żona niechaj się odnosi ze czcią do swojego męża. Jakże to wielkie wyzna- wyzwanie, aby kochać tak swoją żonę jak siebie samego, tak jak Bóg umiłował Kościół. A więc do końca, bez względu na to, jak układa się nasze życie. Często porównuje się małżeństwo do dwóch połówek jabłka, ale te dwie połówki są różne, mają różny kształt, może mają jakąś skazę, mają nawet czasami różny smak i podobnie jest w małżeństwie. Kobieta i mężczyzna różnią się pod wieloma względami. Kobieta jest tą istotą opiekuńczą, troskliwą, pełną ciepła, która troszczy się o domowe ognisko. A mężczyzna? Mężczyzna silny, troszczy się o potrzeby swojej żony, dba o to, co jest konieczne w swoim domu. Słyszałem też kiedyś takie zdanie, że Pan Bóg jak tworzył świat, to zaczynał od rzeczy najprostszych, a potem tworzył rzeczy trudniejsze. No ale odpuszczam sobie tą, tą wersję. Wolę wersję, że Pan Bóg najpierw stworzył mężczyznę, a potem kobietę.
Nie będę odnosił się do tego, a, ani w różny sposób spoglądał na tę wersję. Faktem jest, że Pan Bóg stworzył i kobietę, i mężczyznę. Stworzył mężczyznę, a kobietę dał mu do pomocy. Tak jest zapisane w Biblii, a jeżeli jest tak zapisane, to ja jako zwykły katolik wierzę. Chodzi o to, aby mężczyzna i kobieta wzajemnie się uzupełniali, zarówno jeśli chodzi o jedność ciał i dusz. Jak ja, jako katolik, patrzę na małżeństwo? E, Czy w różnicach między kobietą i mężczyzną dostrzegam ten zamysł Boży, czy, czy też go nie widzę? Czy te różnice pomagają w małżeństwie, czy powodują, że jest w nim coraz trudniej? Wielu też dzisiaj próbuje zatrzeć różnice między, między płciami. Jakie jest moje podejście jako zwykłego katolika? Gdybym teraz pewnie usłyszał wypowiedzi katolików, zapewne różniłyby się. Część byłaby za tym, że te różnice pomagają, część, że przeszkadzają, a inni powiedzieli, że bywa i tak, i tak. W zależności od rzeczywistości, od sytuacji, które, które pojawiają się w naszym życiu. Każdy z nas doskonale wie, jaką rolę powinien spełniać mąż i ojciec, a jaką żona i matka. Niestety z tym bywa różnie. Podział ról w małżeństwie chrześcijańskim jest od dawna ustalony. Każdy z nas doskonale wie, jaką rolę powinniśmy spełniać. Ale czy w tym spełnianiu my rzeczywiście jesteśmy aktywni i działamy tak, jak Pan Bóg dla nas to zaplanował? Czy próbujemy, widząc swoje niedoskonałości, swoje błędy, czy próbujemy, próbujemy je naprawiać? Czy wsłuchujemy się w to, co naucza Kościół? Czy też w ogóle tego nie słuchamy? W Księdze Rodzaju e, czytamy, że Pan Bóg stworzył e, człowieka jako mężczyznę, e, mężczyznę i kobietę. A zatem pełnia człowieczeństwa jest w jedności. Oboje, mężczyzna i kobieta, mają jednakowe prawa, jednakową godność i powołani są do świętości. Oboje też są wzajemnie sobie potrzebni, gdyż mają tylko sobie właściwe uzdolnienia, pełną, pewną niepowtarzalność. Bez kobiety mężczyzna pozostałby w świecie zwierząt, polowań. Byłby samotny. A Bóg obdarza mężczyznę obecnością kobiety, gdyż ona jest zdolna, by wprowadzić go w świat, w świat pełen miłości, w świat więzi z ludźmi, z Bogiem. Czy tak myślisz jako katolik, a przede wszystkim, czy w to wierzysz? A teraz przejdę do głównego wątku. Nie próbuj zrozumieć kobiety, tylko ją kochaj. Zacznę od cytatów <clears throat> z Pisma Świętego. Mężowie, miłujcie swoje żony, jak Chrystus umiłował Kościół. Kto miłuje swoją żonę, samego siebie miłuje. To jest z listu do Efezjan, rozdział piąty, werset dwadzieścia pięć dwadzieścia osiem. Z listu świętego Piotra, rozdział trzy, werset siedem. Podobnie wy, mężowie, postępujcie z nimi z wyrozumiałością, jako ze słabszym rodzajem niewieścim i okazujcie im cześć, skoro i one są dziedziczkami łaski żywota. I z listu do Efezjan, rozdział pięć, werset dwadzieścia jeden. Bądźcie sobie wzajemnie poddani w bojaźni Chrystusowej. Słowa z Pisma Świętego, które przed chwilą usłyszałeś, mają być dla nas drogowskazem, wskazówką w życiu, jak, jak mamy postępować. Ale czy są? Spójrzmy na relację męża do żony. Wszystkie pary przeżywały okres narzeczeństwa, miłości aż do momentu kulminacyjnego, aż do, do ślubu. I co się dzieje po ślubie? Mężczyzna zapomina już, jak zabiegał e, o swoją żonę, a wtedy narzeczoną, jak wyczekiwał każdą chwilę, żeby z nią się zobaczyć, jak oczekiwał telefonu, jak wysyłał do niej es em esy, jak patrzył w oczy, zapewniając o swojej milo- miłości, jak był szczęśliwy, że może potrzymać za rękę. Jak planował, że będą, będziemy mieli dzieci. A jak wygląda to dzisiaj? Odpowiedz sobie sam na to pytanie po wysłuchaniu nagrania. Kobieta po całym dniu pracy zawodowej przychodzi do domu i zajmuje się kolejnymi obowiązkami. Gotuje, sprząta, zajmuje się dziećmi, karmi je.
Ma dużo obowiązków. A pod wpływem ciągłych stresów nie potrafi też zawsze reagować właściwie na, na zachowania dzieci. Przestaje radzić sobie z tymi podstawowymi obowiązkami. Coraz mniej, mniej w niej ciepła, radości. A co mężczyzna? Wraca po pracy zmęczony, oczekuje, że żona będzie go witała, a od drzwi, że poda, poda mu obiad. Myśli o tym, żeby sobie usiąść, obejrzeć telewizję, może poczytać gazetę. Spójrz ukradkiem na swoją żonę i zobacz, bo w jej twarzy wyczytasz, jak się czuje, jak odczuwa relacje w twoim małżeństwie. I spróbuj sobie uświadomić, czy czasem nie uczyniłeś ze swojej kobiety kobietą mężczyznę, która zajmuje się wszystkim. O wszystko dba, a ty nie masz dla niej czasu. Kobieta cierpi, bolą ją nogi, boli kręgosłup, jest wykończona, pełniąc rolę i kobiety, i mężczyzny. Gdy mężczyzna mówi do niej wieczorem, może podać ci poduszkę, a może wymasować ci plecy, ona już nie ma siły. Ona nie chce tej pomocy. Ona chce po prostu odpocząć, wyspać się, mając świadomość, że jutro wstanie i będzie to samo, że nic się nie zmieni. A słowa, które wypowiada jej mężczyzna, te słowa myślę, że tylko mają znaczenie w tym, co wybrzmią, ale one głębi żadnej nie mają. Mężczyzna, widząc, że kobieta nie reaguje, może obrazi się i pójdzie sobie e, spać gdzie indziej, a ucieknie znowu w ten swój świat. Chciał pomóc żonie, przecież ona nie chciała. To niech teraz sobie radzi sama. A kobieta ma świadomość, że, że pozostanie sama, że to tak wygląda i, i że to tak się nic nie zmieni. Mężczyzna katolik w poczuciu obowiązków może ma też pragnienia jakieś inne odnośnie swojej żony, ale nie ma relacji. Te relacje zostały zerwane. Mężczyzna zasypia, a kobieta jeszcze, żona, zajmuje się dziećmi jeszcze wspólnie, modli się z nimi, kładzie je spać, zamyka dom, sprawdza, czy wszystko jest wyłączone, myśli znowu, jutro trzeba będzie naprawić może kran, może co innego.
Jak jest jej ciężko. A czy ten mąż jeszcze myśli o swojej żonie? Czy jeszcze, czy jeszcze ma świadomość, że to jest jego żona? Zapytaj siebie, co może myśleć twoja żona, która jest porzucona. Czy może się czuć spełnioną, czy może się czuć szczęśliwym człowiekiem u boku swojego męża? Czy po wykonaniu tylu prac, w tym męskich, może jeszcze czuć się kobietą? Sam, świadomie czy też nieświadomie, może uczyniłeś ze swojej żony kobieto-mężczyznę. A tyle razy wysyłała ci sygnały, mówiąc, że chce wyjść z tobą do kawiarni na spacer, że chce po prostu spędzić z tobą czas. Chciała ci powiedzieć o swoich problemach, o swoich pragnieniach. Pragnęła, żebyś tylko ją wysłuchał. Mówiła, że chce zaplanować urlop, wspólny wyjazd, wspólnie spędzić czas, część z rodziną, ale też we dwoje. O problemach, które dotyczą dzieci, o pójściu na wywiadówkę. Czy my, mężczyźni, katolicy, to widzimy? Czy my mamy świadomość, e, jakie popełniamy błędy, a nasze żony pragną spełniać się w tym, do czego stworzył je Pan Bóg. Pragną kochać swoich mężów, kochać dzieci i pragną być poddane w miłości. Mają radość w spełnianiu swojej roli do końca. Pan Bóg w naszym życiu mówi przez różne sytuacje, przez różnych ludzi. Może gdy to usłyszysz, zatrzymasz się. Może powiesz, ta gadka to nie do mnie. Nie mam zamiaru się zmieniać, wszystko jest w porządku. I dalej będziesz miał w domu e, kobieto-mężczyznę. Ale możesz też zatrzymać się i zastanowić. Stop. Jurku, Waldku, Kaziku, Piotrku, stop. Od dzisiaj zmieniam swoje, swoje postępowanie, ponieważ kocham swoją żonę. Obiecałem jej miłość, bycie na dobre i na złe. Pragnę kobiety takiej, jakiej poślubiłem. I zaczynam od razu. Może zrobię jej niespodziankę, może włożę jej cukierek do buta, żeby, żeby się ucieszyła rano, gdy wstanie. Może e, zaproszę ją dzisiaj na randkę. Zostawię kolegów, telewizję. Może wrócę do dawnych czasów, przypomnę sobie, jak to było. Może zrobię wieczór przy świecach, piękną kolację. Dzieci zawiozę do mamy czy do teściowej. Tak, zacznę od dzisiaj. Amen.